Cześć! Dziś omówię mecze Ligi Mistrzów czwartej kolejki grupy E, F, G, H. To już są rewanże. Grupa E. Krasnodar, Sevilla jeden do dwóch. Wynik otworzył pierwszy Rakitic w czwartej minucie. Piłkę wrzucał Ocampos z prawej strony. Da Silva główką wybił przed pole karne, a stamtąd Chorwał, Chorwat prawą nogą płaskim strzałem obok słupka pokonał bramkarza. W czterdziestej siódmej minucie Cabella miał doskonałą okazję do wyrównania. Francuz okiwał bramkarza Sewilli, ale zdążył wrócić obrońca, a piłka po odbiciu jej, jego, od jego nogi zatrzymała się na słupku. Ale już dziewięć minut później udało się to Wandersonowi. Asystował Olsson. W ostatniej minucie trzy punkty Sewilli zapewnił Marokańczyk El Haddadi. Rennes Chelsea jeden do dwóch. W czwartej minucie Werner mógł strzelić gola, ale z sześciu metrów piłkę przestrzelił nad poprzeczką. Chelsea wyszła na prowadzenie po bramce Hudsona Odoi, a asystował mu Mount w dwudziestej drugiej minucie. A w czterdziestej dziewiątej minucie Werner trafia z głowy, ale sędzia od-, odgwizduje spalonego. Rennes wyrównało dopiero w osiemdziesiątej piątej minucie po strzale Guirassiego z głowy, a z, a z rzutu rożnego wrzucał Boik Audu. Jak już wszyscy myśleli, że będzie podział punktów, to Giroud pokonał główką bramkarza Gomisa w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie, a podawał Werner. Grupa F. Borussia Dortmund, Club Brugge trzy do zera. W osiemnastej minucie Sancho podaje do Haalanda, a ten płaskim strzałem pokonuje Mignoleta przy jego krótkim rogu. W dwudziestej czwartej minucie Werner oddaje strzał z linii pola karnego na bramkę Burkiego, ale piłka przelatuje obok słupka. Na dwa do zera podwyższa Sancho w czterdziestej piątej minucie z rzutu wolnego. W sześćdziesiątej minucie, drugą w tym meczu, a szóstą w tych rozgrywkach, strzela Haaland. Niby był na pozycji spalonej, ale podanie otrzymał od obrońcy drużyny przeciwnej.
Lazio Zenit trzy do jednego. Wynik otworzył pięknym i niespodziewanym strzałem sprzed pola karnego Immobile w trzeciej minucie. Na dwa do zera w, w dwudziestej drugiej minucie podwyższa Parolo płaskim strzałem obok słupka, też zza pola karnego. Ale po trzech minutach Dziuba zmniejsza wynik. W pięćdziesiątej piątej minucie Immobile był faulowany w polu karnym. Ten sam zawodnik podwyższył wynik na trzy do jednego z jedenastki. Grupa G. Dynamo Kijów, Barcelona zero cztery. Bramki padły dopiero po przerwie. Pierwszy trafił Dest po asyście Braithwaite'a w pięćdziesiątej drugiej minucie, a pięć minut później Braithwaite już sam strzelił po asyście Mingueza. W siedemdziesiątej minucie na trzy zero z rzutu karnego strzela znowu Braithwaite. Ostatnią bramkę w tym meczu w, w, w dziewięćdziesiątej drugiej minucie strzela Griezmann. Asystował Alba. Juventus Ferencváros dwa do jednego. Nieoczekiwanie w dziewiętnastej minucie wynik otworzyła drużyna z Węgier, a dokładnie Uzuni, który wykorzystał podanie Ngueza. W trzydziestej piątej minucie wyrównał Ronaldo po oddaniu strzału zza pola karnego. Asystował Cuadrado. Gola na wagę trzech punktów strzelił głową Morata w dziewięćdziesiątej drugiej minucie po dośrodkowaniu Cuadrado. Bramkarz Dibusz miał praktycznie piłkę na ręce, ale jednak ona wypadła do siatki. Zawodnicy Juventusu byli aż dziewięć razy na pozycji spalonej. Grupa H. Manchester United, Başakşehir cztery do jednego. W siódmej minucie kapitalną bramkę zdobył Bruno Fernandes. Był wykonywany rzut rożny. Zawodnik z drużyny tureckiej wybił piłkę przed pole karne, a stojący tam Portugalczyk uderzył z pierwszej piłki bardzo mocno. Trzy minuty później Rashford strzela, ale sędzia odgwizduje spalonego. W dziewiętnastej minucie zawodnik Manchesteru wrzuca piłkę, a bramkarz Mert Günok popełni błąd. Chciał ją wypiąstkować, ale tylko prześliznęła mu się po rękawicach i piłka wpadła pod nogi Bruno Fernandesza, który z kilku metrów umieścił ją w pust- do pustej bramki.
W trzydziestej piątej minucie rzut karny wykorzystał Rashford. Jedną bramkę dla Basa-, Başakşehiru strzelił Turk w siedemdziesiątej piątej minucie z rzutu wolnego. W doliczonym czasie ostatnią bramkę w tym meczu strzelił Daniel James, asystował Greenwood. P S G Lipsk, R B Lipsk jeden do zera. W jedenastej minucie Sabitzer fauluje Di Marię w polu karnym, a jedenastkę na gola zamienia Neymar. W statystykach Lipsk był lepszy w posiadaniu piłki, w sytuacjach bramkowych, w rzutach rożnych. Ten mecz był ba- bardzo, że tak powiem, faulowany. P S G piętnaście fauli, pięć żółtych kartek. Lipsk dziewiętnaście i jedna żółta kartka. W tym odcinku to wszystko, a jutro omówię mecze z grupy A, B, C i D. Subskrybujcie dzwoneczkiem. Pa!